Cześć, ja jestem Aguś i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims 4. Słuchajcie, od teraz stałam się posiadaczką pakietu rozgrywki Być rodzicem, także rodzicielstwo nabierze dla nas zupełnie nowego znaczenia. I jak widzicie teraz, poza tym, że musimy zajmować się naszymi dziećmi, żeby nic im się nie stało, a tak naprawdę Damian i Małgorzata muszą zajmować się swoimi dziećmi, muszą je także odpowiednio wychować. Mam nadzieję, że to się im uda. Będziemy robić wszystko, żeby jak najlepiej wychować małe dzieci, czyli Zuzię i Tomka. Zuzia bardzo jest głodna, bardzo głodny jest też Tomek. Zuzia, nie płacz, zaraz Damian powinien wstać i nakarmić cię. Wstała cała rodzinka ogólnie, jak bardzo dziwne. Tomek, gdzie ty idziesz? Tomek ma jakąś misję, dokądś zmierza. Chce sobie wziąć tosta z serem. Jak widzimy, idzie po tosta z serem. Tomek, skąd tego tosta weźmiesz? Na szczęście Zuzia już nie płacze. Damian się zajął posiłkiem dla Zuzi, natomiast mama zajmuje się Zuzią. Ale gdzie jest Tomek? Tomek, dokąd ty idziesz? Zobaczcie, Tomek sobie świetnie radzi. On, słuchajcie, zostawił sobie tosta na czarną godzinę, ukrył go przed rodziną, przed wszystkimi, żeby, no, wiedział, że ostatnio rodzice nie za bardzo się zajmowali jego posiłkami, więc żeby móc zjeść spokojnie posiłek, po prostu sobie go schował. I teraz może szczęśliwy zjeść śniadanie. Brawo, Tomek, za zaradność. Zuzia z kolei dostała w końcu tosta. Damian, wyjdź z tego fotelika, dobra? Zuzia może też się nacieszyć swoim posiłkiem. Damian, może tost wystarczy, co? Groszek też chciałbyś jej dać? Skąd ty wziąłeś ten groszek? Damian idzie zjeść groszek sam, czy idzie nakarmić Tomka tym groszkiem? Aha, rozumiem. Zuzia wybrała tosta, więc jak prawdziwy tatuś, Damian będzie dojadał po swojej córeczce i sam zje ten groszek. Najwyraźniej ma miłe wspomnienia z dzieciństwa, więc groszek jak najbardziej mu smakuje. Po posiłku Tomek stwierdził, że najwyższa pora się pobawić. Jest smutny, bo dawno się nie bawił, potrzebuje rozrywki i postanowił coś zrobić. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale jak widzimy, spada mu odpowiedzialność. Tomek, czy myślisz, że to na pewno jest to, co powinieneś teraz robić? Wydaje mi się, że nie do końca rodzice będą zadowoleni, że w ich gabinecie jest taki straszny bałagan. Mam nadzieję, że to jest ketchup, a nie jakaś farba. Tak, to chyba jest ketchup i mąka. No, widać, że bardzo dobrze się bawi Tomek. Zobaczymy, czy Małgorzata będzie w stanie go powstrzymać. No przyszła, zobaczyła i co teraz? Okazuje się, że Małgorzata jest dość cierpliwa i nie pogniewała się na swojego synka. Może mimo wszystko powinna go nauczyć dobrego zachowania. Myślę, że tutaj wejdziemy do tych nowych wychowawczych zadań i możemy dyscyplinować. Zobaczymy, jak Małgorzata sobie poradzi i poprosi małego o nierobienie bałaganu. Małgorzato, no wiem, że chcesz do toalety, ale najpierw musisz zająć się swoim dzieckiem.
Clevi.
No, była dość spokojna. Tomek zrobił chyba swój błąd, ale Zuzia, co z Zuzią? Zuzia też nie chce za bardzo się zachowywać dobrze, ale na szczęście Damian też sobie radzi. Słuchajcie, bardzo ciekawią mnie te nowe reakcje, to jak te dzieci się zachowują, bo tak naprawdę zupełnie są teraz nieprzewidywalne i mogą broić i robić przeróżne rzeczy. Musimy mieć ich teraz na oku. Damian oczywiście, dobry tatuś, położy swoją ukochaną córeczkę do łóżka. Damian, idź się zajmij Zuzią. Zobaczymy, jak tam Małgorzata i Tomek? Małgorzato, dlaczego zostawiłaś Tomka samego? Tomek, dokąd idziesz? Tylko nie oddalej się od domu. Tomek postanowił krążyć po dworze i znowu robi bałagan, czyli tak naprawdę, słuchajcie, niczego chyba się nie nauczył. Małgorzata musi ponownie chyba zająć się Tomkiem i powiedzieć mu raz jeszcze, że tego nie wypada robić. Ale dalej niech poprosi go spokojnie. Małgorzato, przykro mi, musisz zrezygnować z swojego zajęcia, bo czeka na ciebie twoje dziecko. Myślę, że w związku z tym, że Tomek nie zachowywał się dobrze, myślę, że powinien nauczyć się, jak przepraszać za swoje złe zachowanie. Także Małgorzata postanowiła skupić się na tym, żeby rozmawiać ze swoim dzieckiem, tłumaczyć mu, że trzeba powiedzieć przepraszam, gdy zrobi się coś nie tak. Tomek wygląda na takiego, który niezbyt jest zadowolony z tego przepraszania, ale może wkrótce mu się uda dotrzeć do takiego etapu, żeby był grzeczny i nie rozrabiał. Tymczasem Damian musi zająć się brudną robotą i posprzątać po tym, co robił Tomek. Damian, nie martw się. To minie. To jest taki etap, po prostu dziecko musi się wyszaleć, no i nauczyć wielu rzeczy. Damian, co ty tu robisz?
Yibs, Yibs, Tamba.
Podczas gdy Tomek zajmuje się swoimi potrzebami fizjologicznymi, mała Zuzia śpi, Damian postanowił pobawić się lalkami. Damian, czy jesteś pewien, że to jest dobre miejsce dla ciebie? Może jest po prostu zbyt zmęczony i sam nie wie, co do końca robi. Może po prostu Tomek poprosił Damiana, żeby się z nim pobawił, a Damian dlatego tam jest. Więc zobaczymy, jak za chwileczkę będą się bawić. Może Damian w ten sposób przekazuje swoją wiedzę małemu Tomkowi, a może po prostu poczuł się jak mały chłopiec i chce się razem z nim bawić, chce powrócić do swoich czasów dzieciństwa. Myślę, że nie ma w tym nic złego. Obudzić w sobie dziecko zawsze jest fajnie. Chociaż Damian nie za bardzo chyba sobie radzi jako dziecko. Zdecydowanie lepiej radzi sobie w byciu dzieckiem mały Tomek. Damian, jesteś tak zmęczony, że musisz wypić kawę? Nie jesz, nie pijesz, w ogóle strasznie słabo sobie radzi Damian ostatnio ze swoimi własnymi potrzebami. I wiecie co, w tym celu myślę, że mógłbyś zrobić pewien krok.
Swoją drogą nie dokończyłeś gotowania, ale jest teraz taki event, więc możemy wezwać Jasmine Holiday. Możemy ją poprosić o pomoc, żeby twoje potrzeby były łatwiej zaspokajane. Tomek się gniewa, bo nie może spać. Niech po prostu się położy. To też już jest pora na drzemkę popołudniową. A Tomek zdecydowanie radzi sobie ze swoimi potrzebami już coraz lepiej. Myślę, że wkrótce będzie mógł iść nawet do szkoły, bo już staje się coraz większy. Niestety Zuzia jest jeszcze malutka i potrzebuje rodziców, pomocy, żeby sobie radzić ze swoimi potrzebami, ale myślę, że wkrótce też to się zmieni. Przyszła Jasmine, więc Damian zapyta się, jak może pomóc nam w tym, żeby swoje potrzeby łatwiej zaspokoić. Czas na kolejny tydzień potrójnych premii. Zegar tyka, więc postaraj się jak najszybciej z nich skorzystać. Mam dla ciebie intrygującą propozycję. Chcesz mnożyć swoje punkty satysfakcji? Pewnie, że chcę. Ale czy może wolę trzykrotnie spowolnić odnawianie się potrzeb? Damianowi zdecydowanie przyda się premia do zaspokojenia swoich potrzeb, dlatego poprosi Jasmine właśnie o to. Jasmine chyba nie za bardzo lubi Damiana, robi dość dziwne miny. Czy coś się zmieniło? Okej, Damian w tym momencie nie ma zbyt wysokich potrzeb. Mam nadzieję, że nie będzie przez to chorować. Damian, czy czujesz się jakoś inaczej? Czy czujesz się lepiej? Chyba dalej potrzebuje kawy, więc lepiej niech się skupi na tym. Ale wiesz, ty zaraz idziesz do pracy, więc może jednak skończ tą jajecznicę, żeby wykonać swoje zadanie. O nie, nie zdążysz. Kawy też nie zdążysz wypić. Trzeba iść do pracy. To chyba powinien być poniedziałek, a nie sobota. Zazwyczaj w poniedziałek wszyscy wychodzą do pracy z takim negatywnym nastrojem. Do dzieci przyszedł nianiek. Wygląda strasznie jak zwykle. Mam nadzieję, że będzie się chociaż nimi zajmował. Małgorzata też stwierdziła, że zadzwoni do Jasmine. Po pracy jest naprawdę zmęczona. Widać, że potrzebuje kogoś, kto pomoże jej łatwiej zaspokajać potrzeby, żeby troszeczkę mniej wymagała z życia. I jak widzicie, magicznie pojawiła się też tutaj Jasmine. I w takim razie zwolnijmy trochę opadanie poziomu zaspokojenia potrzeb. Okej, wszystko poszło zgodnie z planem, mam nadzieję przynajmniej. Okej, mamy problem z Damianem. Piętrzą się brudne naczynia, Damian nie nadąża z ich zmywaniem. Myślę, że Damian powinien zostawić naczynia niezmyte. Już wcześniej była taka sytuacja, przeładował zmywarkę, przez co no, zmywarka się zepsuła, więc lepiej, żeby zostały niezmyte. Mamy gościa. Małgorzato, możesz zaprosić go do środka, skoro już tu przyszedł. Dawno nie było tutaj ludzi. Rozmawianie przez zamknięte drzwi jest jak najbardziej normalne. Nic z tym złego nie ma. Okej, wiecie co? Gość przyszedł, ale Małgorzata jest tak skrajnie zmęczona. Nie, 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 Małgorzata, nie kawę. Ja myślę, że ty po prostu powinnaś iść do łóżka, więc idź spać. Musimy trochę zająć się rodzicami, żeby oni z kolei mogli zajmować się swoimi dziećmi.
Dzieci dalej śpią. Tomek znowu jest głodny. On chyba bardzo dużo lubi jeść. Może po prostu ma większe potrzeby niż jego siostra i z tego to wynika, że chodzi ciągle głodny. Albo po prostu rodzice za mało go karmią. Wszystko, wszystko jest możliwe. Musimy zobaczyć, o co chodzi z tymi cechami, jak się to wszystko dzieje u nich. Wszystko wskazuje na to, że mały Tomek jest niezbyt odpowiedzialnym dzieckiem. Nie ma też jeszcze dobrych manier. No, musi się nauczyć kontrolować swoje emocje, empatii i rozstrzygania konfliktów. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić z niego dobre dziecko, bo to oczywiście będzie rzutować na przyszłość. Jeśli chodzi natomiast o Zuzię, no u niej też wszystko wygląda jeszcze bardzo słabo, aczkolwiek ona już pewną empatię odczuwa, więc może nie będzie tak źle. Nianiek w końcu zabrał się za pracę, odszedł od telewizora i prawdopodobnie idzie umyć małą Zuzię, która zdecydowanie potrzebuje kąpieli. Myślałam, że Zuzia idzie się kąpać. Tymczasem Zuzia idzie usiąść sobie na fotelu. Panie niańku, to nie miało być tak. Nawet Zuzia wie, że to miała być wanna, a nie fotel. To chyba był po prostu żart ze strony niańka i nianiek teraz w końcu zabierze małą pod prysznic. Może po prostu chciał zmotywować ją do tego, żeby ona pokazała, jakie ma potrzeby i czego właśnie w tym momencie od niego chce. Tomek jak zwykle strasznie wścieka się, że jeszcze nie dostał jedzenia. Tymczasem myślę, że sam powinien sobie wziąć trochę jedzenia. Na pewno w kuchni znajdzie coś specjalnego dla siebie. On ostatnio bardzo lubi jeść tosty, więc myślę, że to go zadowoli. Zazwyczaj Małgorzata nie pozwala Tomkowi oglądać telewizji w czasie posiłku, ale teraz chyba sama miała ochotę obejrzeć jakieś bajki. Bycie rodzicem czasami budzi w nas małe dziecko i przywołuje miłe wspomnienia, co widać ewidentnie po Małgorzacie. Tomek, co ty robisz? Tomek chyba wykorzystał sytuację, że mama zajęła się oglądaniem bajek i postanowił się rozebrać. Czuję się jak super bohater teraz po tym wydarzeniu. No dobra, raczej nie powinieneś się rozbierać w towarzystwie. Myślę, że powinieneś popracować nad swoimi manierami. Może Małgorzata powinna skupić się na rozwoju swojego dziecka i spróbować go na przykład nauczyć słów proszę i dziękuję. Małgorzato, wystarczy tej telewizji. O nie, Tomek, znowu, znowu to robi, znowu robi bałagan, znowu będzie trzeba posprzątać. I to chyba tym razem będzie robić nianiek. Wzrastają maniery Tomka, ponieważ uczy się właśnie mówić proszę i dziękuję. Mam nadzieję, że to pomoże mu w przyszłości i że nie będzie łobuzem. O nie! Ktoś zostawił Zuzię samą w foteliku. Ona zjadła i nie może wyjść. Nianiek, mam nadzieję, że tu przyjdziesz i pomożesz małej Zuzi. Przy okazji ktoś znowu zepsuł zmywarkę. Odkąd mamy niańka, w domu psuje się wszystko naprawdę często. Ciekawe dlaczego.
Chyba nianiek zajął się wychowaniem Zuzi i próbuje ją uspokoić. Próbuje również się z nią bawić. Myślałam, że nie ma podejścia do dzieci. Myślałam, że nie za bardzo dobrze się nimi zajmuje, ale zdecydowanie nianiek to chyba dobra decyzja. Szczerze powiedziawszy, nawet jestem w stanie wybaczyć mu wiecznie psujące się sprzęty w domu. Zuzia ma ochotę na coś słodkiego, ale jest bardzo późno, więc mama postanowiła ją przytulić i pocieszyć w inny sposób, może trochę wpłynąć na jej pozytywny nastrój. Małgorzata, może teraz jest pora, żeby nauczyć Zuzię czegoś nowego, ale wiesz co, nie podoba mi się dalej twoja sylwetka, więc ubierz się proszę, żebyśmy nie musieli oglądać twoich mięśni. Wiem, że specjalnie się nimi chwalisz. Spróbujmy wychować Zuzię. Może zacznijmy od proszę i dziękuję. Ponieważ na razie Zuzia jest raczej grzeczna i nie broi. O! Damian dostał awans! Gratulacje, Damian! Prawdopodobnie w tym momencie uzyskałeś swoją aspirację na kolejny poziom. Nie. Brakuje ci jeszcze jednego poziomu. W tym momencie Damian chce być simem renesansu i w sumie troszeczkę odeszliśmy od jego kariery, ale będziemy musieli na pewno wrócić do tego, żeby Damian znowu mógł spełniać swoje aspiracje, no bo przecież nie tylko rodzina jest ważna, ale ważna jest też samorealizacja Damiana. Damian, może spróbuj coś ugotować. W tym momencie takie jest twoje zadanie. Wiem, że niezbyt jesteś chętny do robienia czegokolwiek po pracy, jesteś raczej dość zmęczony, ale myślę, że mógłbyś się przekonać do tego zadania. Nie? Jednak Damian stwierdził, że nie będzie teraz gotował. On po prostu idzie do łóżka i nic go już dzisiaj nie interesuje. Zuzia, no, nie zauważył jej chyba nawet w tym momencie, ale musimy to zrozumieć. Pracował bardzo długo, bardzo późno wrócił z pracy. Zuzia, wiem, że chciałabyś objąć tatę, ale no teraz nie jest na to pora. Wiesz, myślę, że możesz się pobawić. Dajmy tacie spokój. Zobaczymy, co tam w tablecie. Tablet dawno był nieużywany. Niech sobie mała porysuje. Małgorzata, no tak. Zastanawiam się, gdzie może być teraz Małgorzata i ona również pracuje nad swoją aspiracją. Akurat Damian dla rodziny poświęca się i rezygnuje ze wszystkiego, ale Małgorzata no, wykorzystuje każdą możliwą okazję, żeby ten 10. poziom sprawności fizycznej osiągnąć. Ważne jest, żeby znaleźć dla siebie czas i nie zaniedbywać przy tym swoich dzieci. Póki co dzieciaki mają się całkiem nieźle. Zuzia chyba rysuje, tak, dalej rysuje. Chyba też nie chce za bardzo się chwalić przed nami swoimi rysunkami. Zuzia, chciałabym zobaczyć, co rysujesz, ale dobra. Pozwólmy jej w skupieniu pracować. Każdy potrzebuje chwili dla siebie, więc po prostu nie interesujmy się, co w tym momencie robi Zuzia.
Co robi Małgorzata? Małgorzata chyba po prostu próbuje rozbawić swoją córkę. Najwyższa pora trochę czasu spędzić z nią. No, może 4:00 nad ranem to nie jest dobra pora na rozmowy i zabawę, ale no cóż, Zuzia najwyraźniej nie miała ochoty dzisiaj spać, ale chce za to się bawić lalkami. Teraz Zuzia namówiła Małgorzatę do zabawy wspólnej lalkami. Dobrze, że rodzice chcą się bawić ze swoimi dziećmi. Dobrze, że znajdują dla nich czas. Małgorzato, ale ty chyba też musisz pilnować swojej pracy, ponieważ za 7 godzin idziesz właśnie do pracy i wkrótce uzyskasz awans. Może warto byłoby skupić się też na pisaniu książek? Chociaż, no, za dużo czasu ci nie zostało, więc możesz sobie to pisanie odpuścić. Zuzia trochę się gniewa, bo teraz już w końcu czuje się zmęczona. Najwyższa pora, bo całą noc nie spała. Mam nadzieję, że teraz nie prześpi całego dnia.
Lumba.
I Małgorzacie udało się bardzo szybko uśpić Zuzię, także niech sobie mała teraz śpi. Prawdopodobnie zaraz wstanie kto inny, czyli będziemy się mogli skupić na rozwijaniu małego Tomka. Damian się obudził właśnie, Jasmine zdecydowanie mu pomogła. Jak widzicie, czuje się o niebo lepiej niż wczoraj, tylko przydałoby mu się trochę higieny. Swoją drogą, gdzie jest Tomek? Tomek jest tutaj, krąży tutaj po pokoju. Prawdopodobnie będzie teraz się mył. Już czeka na Małgorzatę. Chyba spodobało mu się w końcu kąpanie.
Verpando? Samzo.
Zdecydowanie, zdecydowanie kąpiel, szczególnie gdy przygotuje ją mama, jest dla Tomka bardzo przyjemna. Zabawa była tak głośna, że przyszedł Damian, który również chciał się przyłączyć, ale chyba nie za bardzo wie, jak się włączyć, tym bardziej, że właśnie wcina tosta, więc po prostu postoi tutaj i posłucha, co się dzieje u małego Tomka. Małgorzata zepsuła ekspres do kawy. Może to nie Nianiek wszystko psuł, a Małgorzata właśnie. Nie martw się, Małgorzato, Damian na pewno zajmie się naprawą tego. Henryk chce przyjść do nas. Dobra, wiesz co, Henryk, myślę, że możesz wpaść na chwilę, aczkolwiek nie wiem, czy to Damian będzie mógł się tobą zająć, bo Damian ma teraz ważniejsze zadanie. Po pierwsze, musi dokończyć śniadanie, co właśnie zrobił. Po drugie, musi naprawić toster. Rozległo się pukanie do drzwi, słychać, że już tam stoi nasz gość. Małgorzato, możesz w takim razie przywitać się z gościem. Może to jest człowiek, z którym Damian pracuje. Nigdy nie wiemy. Słuchajcie, tutaj jakiś szpieg biega. Damian już nie jest szpiegiem, więc przestań go tutaj obserwować. Małgorzata i Henryk chyba się ze sobą dogadają. W takim razie, Damian, super, że udało ci się skończyć swoje zadanie. Jeśli chodzi o przygotowanie jedzenia i drinków, No, jeszcze trochę ci zostało. Może Damian by nauczył się przygotowywania drinków. Niech po prostu zajmie się barem. Może to pozwoli mu wykonać jego codzienne zadanie. Małgorzata prawdopodobnie znalazła bratnią duszę. Rozmawia z Henrykiem i świetnie się przy tym bawi. No, ale Henryk oczywiście odkrył, że mamy świetne dwa komputery w domu, więc po prostu się zajął tymi komputerami. No dobra, niech tak będzie. A może Małgorzata tylko udawała, teraz tak gada sobie pod nosem, jakby coś było nie tak. Małgorzato, może po prostu <laughs> chyba nie chce jej się iść do pracy. Ale kawa na pewno jej pomoże. Wiesz co, Małgorzato, weź jeszcze może inspirujący prysznic. Pomyśl sobie trochę pod prysznicem. Kawę wypijesz później. A może kto inny wypije tą kawę? O nie, Zuzia, Zuzia, nie złość się. Dopiero wstałaś. Tak, jedzenie już na ciebie czeka. Możesz sobie z tym poradzić. Możesz sobie poradzić samodzielnie. Musimy trochę nauczyć Zuzię samodzielności. Przygotować ją do tego, że czasami rodzice są zbyt zajęci, żeby położyć jej talerzyk pod nos, żeby mogła sama sobie wziąć jedzenie. Oczywiście Małgorzata nad wszystkim czuwa. Małgorzata musiała iść do pracy. W tym momencie Zuzi już udało się prawie całkiem dotrzeć na sam dół. No, w końcu Zuzia, w końcu dotarłaś.
Ah, so.
W takim razie weź sobie teraz jedzenie.
Yanabi.
Zobaczymy, czy sobie poradzi, czy będzie w stanie samodzielnie zjeść teraz. No, nie było tak źle. Nie było tak źle, ale przydałoby się też mycie. Tak, tym bardziej po takiej zabawie jedzeniem przyda się mycie. Damian chyba postanowił opowiedzieć Zuzi do śniadania jakąś niestworzoną historię.
Bara. Ina. Trovoy no Wang.
A może to była jego jedna z historii szpiegowskich? Tylko wiesz, Damian, uważaj, bo to jest jeszcze małe dziecko, żeby potem mogło spokojnie zasnąć. Zuzia, nie baw się już tym jedzeniem. Spróbuj zjeść, bo wiesz, długo już siedzisz, a jeszcze nie zjadłaś. Tak, teraz się Zuzia smuci, bo jest brudna. Dopiero była czyściutka, ale pobawiła się troszeczkę tostem, wybrudziła się, więc teraz najwyższa pora zająć się myciem. Damian, czy mógłbyś zająć się myciem Zuzi? Nie chcemy, żeby Zuzia była nieszczęśliwa. Tymczasem Tomek przygląda się swojej siostrze. A może Tomek będzie pomagał tacie w myciu Zuzi? Najwyraźniej to za chwileczkę będzie się działo. Tomek idzie popatrzeć, jak tata kąpie Zuzię, idzie pomóc. Ale jest smutny. Dlaczego jest smutny? Chyba był smutny, bo zatęsknił za mamą. Przypomniał sobie, jak mama go kąpała nie tak dawno, a teraz jej nie ma. Wygląda na to, że Tomek postanowił również się rozebrać, bo sam chciałby się wykąpać. Tomek, dokąd idziesz?
Tylko nie wychodź na dwór, bo się przeziębisz. No i poszedł. Z drugiej strony dobrze, że poszedł do ogrodu. Tutaj, no, jest tylko basen. Mam nadzieję, że nie wpadnie do środka. Ale z drugiej strony nikt nie zobaczy go biegającego nago po dworze. Damian wszedł pod prysznic i nie zauważył, że mała Zuzia zaczyna się pluskać w sedesie. Zuzia, lepiej, lepiej idź już. Może najwyższa pora zmobilizować dzieciaki do wspólnej zabawy. O, jak widzę, same się tym zajęły. Wydaje się, że Tomek trochę zmienił swoje nastawienie do siostry. Im jest starszy, tym bardziej widzi, że siostra jednak jest dla niego ważna. I myślę, że najwyższa pora zrobić jakąś wspólną zabawę. Zobaczymy, co mogą zrobić ze sobą. Czy mogą się bawić? Tak, oczywiście zatrudniamy nianię, bo tata poszedł do pracy. Dzieciaki, nie smućcie się. Niech się przytulą na pocieszenie. Jakie to jest słodkie. O nie, tym razem to Zuzia postanowiła niegrzecznie się zachowywać. Zuzia, dlaczego się zachowujesz niegrzecznie? Rozumiem. Wszystko jest jasne. Zuzia po prostu chce spać. I chyba właśnie zrobiła kupę. Gdzie jest nianiek? Nianiek przygotowuje posiłek. Uważaj, nianiek, bo te dłonie ci się przydadzą. Swoją drogą nie powinieneś gotować w ekspresie. Nianiek nie zajmuje się Zuzią, a to ona potrzebuje teraz uwagi. Dobrze, że mama wróciła, udało jej się uzyskać awans. Gratulacje, Małgorzato. I wiecie co? Myślę, że Małgorzata musi teraz stanowczo zakazać robić bałagan Zuzi. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt surowa dla swojej córki.
Blorid. Bomadoy.
Okej, mam nadzieję, że Zuzia zrozumiała swój błąd i że nie będzie już tak robić. Ale wiecie co? Najwyższa pora nauczyć się przepraszać za swoje złe zachowanie.
Ah, Bushy, bushy. <laughs> Trip.
Nianiek na szczęście zajmuje się od razu sprzątaniem. Dobrze, zrób to, póki farba jeszcze nie wyschła. Może uda się ją zmyć z tych paneli.
Schwabi.
Rozmowa bardzo zmęczyła Małgorzatę. I wiecie co? Myślę, że zostawimy naszą rodzinkę w tym momencie. Jak widzicie, rodzicielstwo rzeczywiście nabiera zupełnie nowego znaczenia. Musimy bardzo się skupiać na rozwijaniu swoich dzieci. No i również na ich wychowaniu, żeby nie było potem tak, że będzie mały Tomek biegał na golasa po całym osiedlu. No i żeby potrafili się zachować, gdy będą w towarzystwie. To na pewno wpłynie również na ich późniejsze etapy rozwoju. Mam nadzieję, że wy będziecie ze mną, gdy Tomek i Zuzia będą już więksi. Dlatego jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwonek oraz, że chcecie otrzymywać wszystkie powiadomienia, a wtedy na pewno nic was nie ominie. Tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Cześć!